O, tu dzisiaj umrę chyba. Zakładam, że 90% Kielczan kojarzy bar Prosiaczek z kebabem. Ale wam pokażę, na co my z kumplami tutaj przychodzimy. To jest nasza loża na mecze i imprezy. Z 15 osób tu chyba siądzie. Drineczki też są. Mózg i cytrynóweczka. Fish and chips, czyli miruna w cieście z sosem tatarskim i fryteczkami. Jaka ładna rybka, mirunka. Coś, przy czym można dłużej posiedzieć, czyli mięciutka, soczysta golonka bez skóry na zasmażanej kapuście z sosem i kopytkami. Rozchodzi się normalnie pod widelcem. No. Tortilla Power ze stripsami, boczkiem i innymi dodatkami. Zaraz wam ją w środku pokażę. No jest bydlaczek. Big Boss. Moja ulubiona kanapka z kurczakiem tutaj. To jest klasyczny, bo jest jeszcze podwójny, ale tam trzeba mieć rozstaw szczęk taki jak rekin chyba. A tego da radę zjeść normalnie. A to jest cheesadilla, czyli quesadilla ze stripsami i serem. To jest wersja większa. To jest to. Zwariowałem. Chciałem wam pokazać jak najwięcej. Chyba mi się udało, natomiast taką akcję to ja powinienem zrobić, przychodząc tutaj z kilkoma kolegami, bo cóż, no umrę gruby, ale szczęśliwy. Warto było.